Siemanko, mamy piątek 19 lipca. No i zaczynamy dzień. Mam tutaj sobie bus serwis. Bardziej mobilny, bo na wyjazdach jest dużo i potrzebuję tego, nie? I tak, no akurat jestem u siebie, więc no nieważne. W każdym razie wydmuchać, bo wczoraj prawie o północy wróciłem. Także już wczoraj nie miałem czasu. Wydmuchać, przesmarować i jazda dalej. Mam tutaj taki strój, który się ubieram. Taki kombizenon. I ten kombizenon jest taką dobrą sprawą, że normalnie jestem z tego zadowolony. No i maseczka. Dmucham rano. Mam brudne ręce do przedramion. Mam gdzieś brudną twarz, ale później pewnie pokażę. I tyle. Myję się. Myję tylko ręce, myję trochę twarz. I mam calutki dzień komfort, że mnie nic nie gryzie. Bo jakbym rano dmuchał bez tego, to wszystko by mnie drapało. Cały dzień by mnie drapało. Nieraz tak było. A tutaj jest dobrze. Tak to wygląda. Nie jest źle. To nie. Biała koszulka. Nadal jest biała. Wy znacie inny sekret Wizira? <laughs> Panie Heiser. Dobra, idę umyję ręce, idę umyję gębę i zabieram to wszystko, bo jeszcze go przesmarowałem oczywiście. Zabieram to wszystko i jazda. Widzimy się później. A więc tak, jestem już na miejscu, chyba. Czekam tutaj na kolegę, któremu mam kosić. I sprawa wynikła taka, że już się zbierałem i tego urządzenia nie mogłem zlokalizować. Szukałem, szukałem. Okazało się, że w domu. Chciałem jeszcze do domu jeździć po telefon. <laughs> No nic, no tak bywa, nie? Mi jeszcze odeszło z pół godziny na ten nieszczęsny telefon.
I nie wiem, gdzie ja mam się tutaj rozczepiać, gdzie ja mam się szczepiać. Jak to wszystko ma być. O, mieliśmy taką szybką akcję. Tutaj header. Pyk, pyk, 2 minutki zapięty. Ale musieliśmy ruch wstrzymać, żeby to zrobić. Nieładnie z naszej strony. Ale cóż, czasem i tak bywa. Dobra. A, jedną rzecz. Teraz robimy tak. Kasujemy hektary. Dobra. Tutaj to będzie ganianie. Przynajmniej od brzegu gonię sobie spokojnie. O kurwa. Kurwa, poszła gałąź. To jest bardzo niedobrze. Mam nadzieję, że wyszło tyłem, bo... No nie, tak to nie będziemy się bawić. Ale tu gałęzi jest. Lecę wyżej, ja ich nie chcę zbierać, bo słyszałem taką sytuację, że kombajn się zapalił, bo gałąź wciągnęło i nie przeszła, tylko się cały czas ścierała w młocarni. No i zapaliło kombajn. To po prostu tutaj od miedzy trochę wyżej wykoszę. Szczelinkę damy więcej. To żyto, damy młocarnię trochę. Oj. Młocarnię damy trochę wolniej. Nie ma sensu gonić. Dobra, na razie tyle ustawimy. Wiaterek może być, to jest dobry wiatr.
Strat w ogóle nie pokazuję, także nawet nie sprawdzam. A wymłacać wymłaca, że to się dobrze młóci. Nie będziemy się szczypać tu za bardzo, aby tylko przejechać. Później to jakoś... Aby obkosić w koło, bo to tak, wiecie, na początku. Na początku to jest najgorzej, bo jak ktoś kosi, to wie, ale mówię do tych, co nie koszą, że pierwszy przejazd zawsze tak od brzegu, pierwsze obkoszenie jest najgorsze. Bo to krzaki, to coś tam, to miedza, to inne udogodnienia. A później już jak człowiek przejdzie tak chociaż dwa razy w koło, to już jest inna bajka. Już sobie człowiek przecina pole jak trzeba. No i tutaj pięknie powalone drzewko. To tak ominiemy to. Ominiemy. Kurczę. Chłopaki, wiem, że mnie oglądacie. Zróbcie tu porządek na przyszły rok, naprawdę, bo to szkoda sprzętu później sobie zniszczyć. I też jakby można było gałęzie przyciąć, <laughs> co tutaj tak wchodzą. No ale bym był szczęśliwy. Oj nie, no tak, o, zobaczcie, co ja wam pokażę. Patrzcie. Aha, wziąłem w czujnik. Kurde. Zobaczcie, zobaczcie, co to kurde leży. Widzicie to? Takiego czegoś to nie powinno być. Nie, chłopaki, nie, nie, nie. Nie może tak być. Na przyszły rok weźcie to ogarnijcie, bo ja to widzę, nie? To jest spoko, że to widzę. Ale... O, jadę. O kurde. O, kolejne. Ja pierdzielę. No ostrzegł mnie, powiedział mi, że tutaj takie coś może być. Ale nie spodziewałem się, że to aż tak, nie? Że jakieś tam gałęzie miały leżeć, uwaga. Tu normalnie <laughs> pnie. Cały konar, kurczę, leży.
Tutaj zwróciłem uwagę na te drzewa i chłopaki mówią, że to bobry i faktycznie to jest bobrów sprawka, bo widzę, że właśnie są teraz, o, przygryzione. Wcześniej nie patrzyłem na to, nie zwróciłem uwagi, ale tak. Lecimy, lecimy. Trochę ciężko ma, powiem. <laughs> Duża słoma i nie pogonię, niestety nie pogonię. Gdzie jest rzadsze? Poza tym jest moim zdaniem, tak patrzyłem, bo wychodziłem, patrzyłem i jest jeszcze, miejscami jest zielona słoma, że jest za wcześnie na koszenie. To jeszcze tydzień mogłoby poczekać. Ale już jak się tak umówiliśmy, to po prostu będziemy kosić, wykosimy, już będzie spokój. Będzie z głowy, więc no już domęczymy to. Co miałem powiedzieć? Miałem mały przestój. Tam mi się taka śruba urwała. Znaczy gwint. Taki gwint od tej osłony. Co tam na boku jest. I osłona mi się otworzyła. Naprawiliśmy. Później coś mi piszczało. Tak myślałem, że to coś tamten. No i pasek. Okazało się, że pasek się poluźnił, napinacz. I łańcuchy przesmarowałem. I już jest git, już jest spokój. Już inaczej tnie, bo już gdzieś się ślizgał. Gorszy kawałek, dobra. Musiałem słup pominąć i mam kamerę w ręku, więc potrzebowałem ręki. A wracając do tematu. Pasek był luźno, więc naciągnąłem napinacz. Co tam jeszcze? No i łańcuchy przysmarowałem trochę wudekiem. Tak przy okazji. I już jest spokój, bo miał ciężko w tym, Tu jest sporo takiej zieleniny, nie? Tam w dołku szczególnie. I już mu ciężko, już klepie, już trzęsie mi kombajnem. Ale to też dlatego, że i pasek był za luźno. To już się ślizgał i taki dźwięk był, jakby coś piszczało. Takie... No i napiąłem pasek, przestało. Więc to było to. Jest już godzina 15, po 15. Jestem tu gdzieś od 11. Bo tutaj trochę się miało przerw i tak dalej. Do czego zmierzam? Dopiero teraz zaczyna iść koszenie. Dopiero mi nie trzęsie kombajnem.
Bo już trochę zaczęło <laughs> przysychać. Tak. Już trochę zboże wyschło. Już ta słoma nie jest taka mokra, ale miejscami jest jeszcze żywa. Czuję to po kombajnie, że jest dużo, no dużo lepiej teraz. Dużo lepiej teraz idzie. Dzisiaj koszę, samego koszenia, w sensie młocarni. To jest 2 godziny 36 minut. Wykosiłem ponad 4 hektary. Już. Więc tak to wygląda. Wcale nie gonię, bo się wcześniej nie dało pogonić. Nie było szans. No tutaj mogę nawet szybciej iść. No tutaj jest mniej słomy. Ogólnie kłos nie musi być duży, ale jak jest dużo słomy, to po prostu no, przez kombajn to przepuścić to nie daje rady, tak jakby słoma była krótsza. Jest ze mną mój widz Szymon.
Siema.
I co nam powiesz? Podoba ci się robota?
No, bardzo.
No tutaj trochę perz. Obliczyliśmy i dobra. Jaki czas był i kolejne 20 minut mija, nie?
No. Już 30 minęło.
Nie, no wiem. Jak było?
Tak. Było 40, a jest 19,
40. 40. To pół godziny, to będzie łatwo liczyć. A ile było hektarów?
8,90.
No to jest prawie 1,5 hektara. Czyli 3 hektary na godzinę robimy.
No.
To muszę już zwolnić. Tu już jest zboże, ale jest dużo miotły. Bo tak byśmy szli jak dzik w kartoflach. Ale już widzę, że tutaj, no już tutaj nie pogonimy. Ogólnie słabe zboże jest tutaj. Jak żyto było tęgie, to tutaj naprawdę da się średnią wyrobić.
Czy dobrze to siedzi?
Nie. A nie możesz w rękę sobie wziąć?
Weź mi nałóż. Mogę. No to jadę, kurwa.
Nagraj kolegę na tam. Się męczy biedny.
O kurwa. Kolegen. Kolegen, kurwa. Nie, nie ręko. Szpadel, kurwa mać. Kurwa, trochę, kurwa, narzędzi mieć ze sobą. A ty mnie nie licz, chuju. A mam.
Ale się dzieje.
Ale się dzieje, oa. Panie, nie tak szybko. Nie tak szybko.
Panie, nie tyle się tu jechało.
Panie, za nisko. Daj trochę wyżej.
Tam jeszcze w prawo trochę możesz.
Da.
A nie, nie mogę, bo tu jest miedza.
Całym kurwa headerem. Nie uczył cię?
Kurwa, nie.
To jak ty to chcesz skosić?
Bo tutaj będę musiał wracać.
To na jedną rundę tego nie zrobisz.
No nie, dwie rundy muszę zrobić. Bo to jest już miedza.
A.
No.
Ja nie zajmę całego, więc muszę.
Weź nie pierdol, zjedź trochę na prawo. Rafałku, kurwa.
Jakbyś bardziej chciał, to byś dał radę.
Jakbyś bardziej chciał, to by się udało.
Ale aż tak mocno nie chcę.
Okej, ja cię rozumiem.
No tak tylko trochę chcę. Tak trochę chcę, trochę nie chcę. Tak, po połowie bym chciał, tak. I dobrze, i źle, i tak.
Kurwa, dobrze, że Chucky w psychiatryku nie wylądował po tych kurwa wirażach, ej.
Zobacz, Kuba, co się za tobą dzieje.
No.
Ła, ale kurwa faza, nie?
Ty, a tam pasek ci zeskoczył, ty. Widziałeś?
Robi mnie w ciula. Kolegę, to, że przywieźliście kebaby, to nie znaczy, że masz ze mnie debila robić. I mnie straszyć tutaj niepotrzebnie.
Jest dobrze, jest dobrze. Pomachaj do kamery, Kuba.
A, to Kuba, Rafał.
No, Rafał też, ty kurwa, jesteś na tym kanale regularnie, kurwa.
Dziękuję. Jestem Bamber. Jestem Bamber z kanału Bamber.
Ile?
9,5 na godzinę.
Kurwa.
Kosić zboże to jest po prostu szok.
Zaraz suka za tobą będzie mówiła, ty mandat na prawym, bo na lewym jedziesz, w sensie zjeżdżaj na prawy, 3,5 koła.
No, no.
To Kubie tak.
Ile?
To Kubie tak ostatnio w Parczewie na obwodnicy, <laughs> czaisz?
Tyle?
Chcieli wjebać.
No, za jazdę lewym pasem.
3,5 tysiąca?
Mhm.
No.
Na obwodnicy w Parczewie.
Tak, mówił mi koleś, że za takie wykroczenie jest mandat do 3,5 tysiąca.
Chcesz się do Mandzie przejechać?
A jaks? Będę jechał jak kurwa. Ja zrobię dychę na godzinę.
Nie, nie.
Nie, nie.
Nie będziesz robił dychy na godzinę. Zrób jeszcze więcej.
Ja zrobię dychę, jak ty robisz. <laughs> Ja się dychą przejadę.
Tylko dychę.
Dobra, szkolenie. Dobra, ja widzę, tu jest ręczny. Obok takiego.
Twój szwagier już jeździł za kółkiem, a ty byłeś nachlany za mocno wtedy, to...
Czaki. Dobra.
Tak?
No, nie byłem. Żartuję sobie, piwko wypiłem.
Dobrze ci tak?
No zajebiście, stary.
No i dobra.
Dawaj mnie tu header.
Masz tutaj joystick.
No. I co to jest?
No i teraz klikasz to.
No.
No kliknij to. I on sam opada na zadaną wysokość i się będzie poziomował.
Dobra, gdzie jest gaz?
Tu jest gaz na maksa już.
A jak jechać?
Tym joystickiem, patrz. Tak jedziesz do przodu, tak jedziesz do tyłu.
Dobra, a motowidły powinny być tak, czy powinienem je...
Zależy jak masz wyższe zboże, to dajesz wyżej, żeby się nie nawijały. A jak masz niskie, to praktycznie niziutko lecisz.
Okej, i co? Jadę do przodu, tak?
No. Nie pchaj, tylko o, zobacz jak jest, o tak.
O. A ten czerwony przycisk do czego jest?
To jest awaryjne wyłączanie headeru.
Awaryjny?
Ale fajnie. Co?
Niżej motowidła. O, widzisz, żeby nagarniało.
Dobrze jest?
Ty, wolno, 3 na godzinę.
No chujowo.
No wolno, wolno, miał zamknąć licznik, a coś tu kurczę.
No bo dajcie się przyswoić chwilę.
Dawaj w lewo trochę bardziej.
Ale faza, mordo. Ja bym to ogarnął, dajcie mi dzień czasu.
Pola dużo masz, zobacz ile.
No jasne.
Naokoło.
Tak, tak.
Możesz dzisiaj poćwiczyć.
Dać wyżej motowidły?
Nie, dobrze. No możesz dać teraz wyżej. Wyższe zboże to trochę wyżej daj.
Tyle?
No. Jeszcze wyżej. O. Teraz niżej. Musisz cały czas to pilnować, nie?
Okej. No, kwestia doświadczenia pewnie, nie? Ale faza.
Chyba 3 sezony Forszem się musiałem <laughs> męczyć, żeby przejść na coś takiego.
Zajebiście, ale zabawa, ty.
No to jest zabawa, wiesz, przejechać się, ale jak ci 10 godzin przyjdzie tak kurwa dookoła jeździć pola, to już idzie się i ochujeć.
No tak, tak.
Dlatego fajnie chłopaki, że przyjechaliście.
Ty tam ryje już, zobacz, czy nie?
To w lewo zjedź kawałek. Żeby dzioba nie pogiąć, nie?
Okej.
Tam żebyś nic nie trafił. Dobrze chłopaki, że przyjechaliście, nie dość, że kebaba przywieźliście, to jeszcze... O, mamy jakąś rozrywkę, to chociaż mnie ktoś kombajnem przewiezie.
<laughs> Normalnie, ty.
Jedź, jedź, jedź. I do góry header.
Czyli tu, tak?
Tym, środkowym do góry, no. No, dobrze. I powolutku przejeżdżaj na drugie pole, bo tu jest, widzisz, droga, nie? A że ma pola tak, to wiesz, żeby nie zawracać nie wiadomo ile, to sobie przecinam.
No.
Przeciąłem sobie tylko poprzeczki, żeby, wiesz, od razu się nie wbijać z bruzdy.
Gdzie jedziemy?
Prosto, o tak.
A, tutaj jedziemy, spoko.
I teraz guziczek z przodu.
Jak jest, Rafał?
Dobrze.
Dobrze?
Tylko weź to całe.
Jak to? Aha, całe.
No zjedź całe.
No. Okej. Ale doświadczenie super, ej. Coś nowego, zajebiście. Cieszę się w chuj, ej.
Kuba, chcesz się przejechać?
Nie, no ja mówię, następnym razem.
Dobra. Zjedź trochę do prawej, do lewej znaczy się, bo miedza, dziobem po miedzy ryjesz.
Miedza. Dobra. Tak może być?
No. No, możesz trochę do prawej jeszcze, żeby nie zostawiać tam, nie?